Siemacie ludziska, jestem Juzeqq Ls i witam was w kolejnym odcinku z serii Landwirtschaft Symulator 2009 oczywiście. Jak widzicie, dzisiaj jesteśmy sobie tutaj koło naszego Masseya Fergusona i będziemy sobie lecieć z bronowaniem, ale na początku poczekajcie chwileczkę, muszę sobie tutaj coś zerknąć. O, dobra. Ok, no to co, wsiadamy sobie do naszego Fergusona, podnosimy bronki i lecimy sobie. Pierwsze pole, które tutaj sobie zabronujemy, to będzie to pole tutaj po lewej stronie oczywiście, które tutaj żeśmy, że tak powiem, zbierali kosteczki. To pójdzie tak szybko, dosyć fajnie. W kolejnym odcinku zobaczymy, co tam będziemy sobie działać. Ale na razie sobie rozłożymy nasze brony. W sumie może by to pole trochę powiększył. A na spokojnie na razie. Bez żadnych wodotrysków nie będziemy na razie kombinować. To pole wystarczy, bo możemy tak naprawdę to pole powiększyć tam na dalej. Takie jedno większe pole dziwne. To by było dosyć fajne, powiem wam, rozwiązanie. Aż chyba po odcinku sobie to zapiszę. Pyk, powolutku. Muszę na razie sobie obrys zrobić. I potem dopiero będziemy sobie bronować, tak jak powiem, o tak dookoła, że tak powiem, na spokojnie. Tylko muszę pierwszy sobie obrys tutaj pola zrobić, żeby nie wyjeżdżać poza obrys, bo tego byśmy nie chcieli. Jak widzicie. O, pyk. Ale te brony są mega fajne, powiem wam szczerze, kurde. Są bardzo, bardzo duże, kurde, idzie to dosyć szybko, bo tym małym kultywatorkiem, którym tam mieliśmy, to by pewnie szło bardzo długo. A tutaj mega fajnie, mega szybko to powinno pójść to pole. Dobra, więc co bym mógł wam tutaj poopowiadać? Mam taki jeden temacik tutaj dla was. Otóż, o, chwilę temu jeszcze, to było, kurde, gdzieś jeszcze na wakacjach chyba. Szef do mnie zadzwonił gdzieś, to było przy niedzieli, tak, przy niedzieli. I pyta się, czy jestem w domu, co robię. Ja mówię, że no jestem w domu, kurde, nic nie robię, a no, co trzeba? A trzeba by było pojechać z, pierwszym powiedział, kurde, tam z takim gościem po samochód, nie? Oglądać samochód do Sanoka. Ja mówię, że no dobra, spoko, to pojadę, nie? Bo on generalnie coś tam w sobotę popił, kurde, boi się jechać, nie chce jechać. Mówię, dobra, no to pojadę, czemu nie, nie?
No i koniec końców coś tam było, że żona miała jeszcze wtedy do pracy jechać. No i Meganka nam nie chciała zapalić. Okazało się, że akumulator zdechł. Nie miałem kluczy, no i kurde, koniec końców się okazało, że tak się dograłem gdzieś z tym gościem, że ten gość miał, kurde, klucze odpowiednie. Przyniósł mi te klucze, kurde, tutaj przywiózł i mówię mu, słuchaj, no co to za autko jedziesz oglądać? On mówi, że żadnego auta nie jedzie oglądać, tylko trzeba go zawieźć po prostu, bo wczoraj miał wesele i po prostu trzeba go zawieźć, bo na poprawiny. Ja wiem, to mój szef mówił przecież, że tego, jakieś auto jedzie oglądać. Nie, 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 mówi, nie, spokojnie. Ja mówię, no to jakim autem będziemy jechać? Mówię, a to zobaczysz. Dobra, wiem, że on ma Audi 80, nie, co ja gadam. Audi ma na pewno A4, chyba B7. Z tego co pamiętam, to się Audicą przejadę, nie? No dobra, czekam. Akurat wtedy mecz trwał, to żeśmy nawet z żoną wtedy mecz oglądali. Akurat mecz się kończył, on zajechał. Myślałem, że Audi, patrzę przez okno, jedzie Volkswagen Tiguan. W sensie, pewnie ktoś tam do góry zajeżdża, trąbi, w sensie, o kurde, Tiguanem się przejadę, spoko, nie? Tiguan to był chyba, nie wiem, jaki to był silnik, kurde, już teraz 4 litry chyba? 4 czy 3, czy 3, 3, 2, kurde, nie pamiętam. Powiem wam szczerze, no ale duży silnik dosyć, chyba 4 czy 4,2. Ale to był diesel, nie? Czy to 3,5 TDI, kurde, już teraz sobie nie przypomnę. Tak rzucam, kurde, od czapy, bo nie pamiętam, powiem wam szczerze, co to w ogóle było. No i po prostu, no powiem wam szczerze, zawiozłem tego gościa do Sanoka. Przejechałem się po raz pierwszy takim, powiem wam szczerze, ja za Volkswagenami nie przepadam, jakoś za Wagiem. Nie bardzo, ja bardziej jestem francuzofobem, że tak powiem, ewentualnie Opel, coś w tym stylu, ewentualnie Skoda, no coś tak w ten deseń, Volkswagen, Audi, ta marka do mnie nie przemawia i BMW tak samo. Ale akurat ten Volkswagen, to wiadomo, to już jest samochód stworzony na taką markę premium, powiedzmy, do wygodnej jazdy, no to mega był wygodny, byłem tak zdziwiony, że się nim tak mega wygodnie jechało, jeszcze automacik, drewno w środku, no coś pięknego, powiem wam szczerze, no jakby już dążyć do samochodu takiego, jakbym już chciał kiedyś mieć samochód taki konkretny, no to takiego Tiguana, no można by się było zastanowić, ale bardziej bym pewnie poszedł w C6, bym powiedział, bo to takie moje małe marzenie, Citroen C6. Wiesz, jeżeli ktoś wie, jak wygląda Citroen C6, to no to jest takie moje marzenie. Kiedyś, kiedyś zobaczymy. Bo to auta już generalnie zaczynają pod względem bardziej z częściami może być problem i tak dalej, bo to jest generalnie Francuz, a Francuzi mają to do siebie generalnie, że oni nie robią jakichś tak jakichś części zapas na zapas po prostu. I Generalnie tak to wygląda, także to też jest taka kwestia do zastanowienia. No i tak to wyglądało, że zawiozłem go wtedy, wróciłem, odstawiłem mu auto pod ten. I tak się zakończyła moja przygoda właśnie z tym Tiguanem, ale mega wygodny, fajny, dwustrefowa klima, tak dalej. Także byłem mega zadowolony. No a tutaj co do akcji, no to taka szybka akcja, jak widzieliście. No i będziemy kończyć sobie tutaj ten odcinek. O, przepraszam Was. Halo? Dzień dobry. O, ale fajnie. Dobra, wiecie co, to wie pan co, to ja podjadę sobie tam ciągnikiem od razu. I zobaczę sobie i jak coś, to będziemy dogadywać się co do kupna. Dobra, w porządku, to będę za jakieś 20 minut pewnie, jak dobrze pójdzie. Tylko muszę sobie brony tutaj odpiąć, bo właśnie skończyłem bronowanie, także odepnę sobie brony i będę u pana. Dzięki wielkie w takim razie, do usłyszenia, do zobaczenia. O, widzicie, moi drodzy, mieliśmy sobie tutaj odcinek kończyć. Odcinka nie skończymy. Jeżeli pamiętacie, mówiłem wam w poprzednim odcinku, że puściłem tam famę w Fendzie, że jeżeli będą mieli jakiś w tej stacji, jeżeli będą mieli jakiś samozbierającą, to będą dzwonić. No i jak widzicie, zadzwonili, więc lecimy sobie, podpiąłem sobie od razu tą przyczepę do belek. Będziemy ją od razu sobie ją pchniemy, po prostu sprzedamy, bo ona będzie nam tu stała, będzie zawadzała. Nie będzie nam tutaj potrzebna, więc weźmiemy sobie od razu. Jeżeli będzie wszystko ok, to tą przyczepę sobie sprzedamy i wrócimy sobie z samozbierającą i będzie już to ułatwienie po prostu. Przelecimy sobie przez nasze gospodarstwo, powiedzmy tam. Zobaczymy, jak to tam wygląda, czy wszystkie maszyny stoją, czy wszystko jest w porządku. Zastanawiam się nad kupnem jeszcze jednego ciągnika tutaj, żeby po prostu do każdej maszyny tutaj był ciągnik. A też, no zobaczymy, może kurde tego Lizarda w końcu trzeba będzie się też pozbyć. O ile kurde, chyba że wyzionie ducha, kurde, no to wtedy będziemy się zastanawiać. Na razie w sumie póki co jeszcze nie zacząłem tutaj sezonu, więc nie ma co myśleć nad ciągnikiem tutaj do tego gospodarstwa. Dobra. Tak widzicie tutaj, kurde, wentylatory nam tutaj wentylatorują. <laughs> Jak ja to lubię mówić. Kolega się zawsze ze mnie śmieje, że mówię zamiast kurde powiedzieć wiatraki, to mówię wentylatory. <laughs> Dobra, więc tak podjeżdżamy. No na razie nie wiem, tam z tyłu jak coś stoi, prawdopodobnie to jest ta przyczepa samozbierająca. Dobra, podjedźmy sobie tutaj.
Na boczek. Zjechaliśmy z drogi. Zjechaliśmy, okej. Dobra. Dzień dobry, witam. Ja podjechałem tutaj po tą samozbierającą. Dobra, chodźmy ją zobaczyć. O, tutaj tak a propos, przywiozłem od razu przyczepę, także jakbyście byli zainteresowani, to byśmy się mogli tutaj coś potargować. Dobra. O kurde. Taka samozbierająca. Arcusin Autostack. Dobra, fajna przyczepa, powiem wam szczerze, nawet się nie zastanawiam, biorę tak jak stoi, bo taka przyczepa mi jest potrzebna, samozbierająca. Ile za nią chcecie? 10 tysięcy, tak? Dobra. Podejdźmy sobie, zobaczymy, ile ta przyczepa do sprzedania będzie. Dobra. Aha, przepraszam. 10, wy chcecie 10 tysięcy, no ja widzę tutaj, kurde, że wy macie wystawione za 6,5 tysiąca, także coś tu chyba nie bardzo. Dobra, no to za te 6,5 tysiąca się dogadajmy, już nie będzie problemu. Przy okazji zobaczycie, jakie mam mody. Dobra, więc przyczepa za 6,5 tysiąca, a moja przyczepa jest za 1750, więc 6,5 minus 1750 daje nam, zaraz sobie tutaj policzę, mam akurat kalkulator, 6000 minus 1750, no to dopłacę wam 4750 i daję wam tą przyczepę. I jesteśmy dogadani. Dobra, ciach, fajnie, przyczepy już nie ma. Podpiszmy sobie tutaj oczywiście papiery wszystkie. Pyk, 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 pyk. I mam jeszcze taką prośbę. Dobra, dzięki za tutaj za dokumencik. Mam taką prośbę. Aha, jeszcze pieniążki, proszę bardzo. 4, tam tyle, ile wam mówiłem. Ciach, ciach, proszę bardzo. Prośba, jak będziecie mieli jeszcze jakiś samochód ciężarowy, ewentualnie jakąś solówkę, czy ciężarówkę, czy cokolwiek, jakiś nawet pick-upa takiego większego typu Jazz, Star, coś w tym stylu, dajcie mi znać, to też się tutaj dogadajmy. Dobra. Ciach, dzięki wielkie. Miłego dnia, trzymajcie się. Dobra, jak widzicie, mamy zakupioną sobie przyczepę. Troszkę tu chcieli nas przyszpilić, ale nie wyszło im to. <laughs> Dobrze, że była powieszona, kurde, cena. No i widzicie, samozbierającą mamy już zakupioną. Pokażę wam jeszcze tutaj, jak ona wygląda podpięta. O, fajnie. Dobra, więc jestem mega z tego zadowolony. Mamy w końcu samozbierającą, także już akcja zbieranie kostek będzie tutaj szybszą akcją, a nie po prostu, że trzeba, kurde, ładować pojedynczo. Także udało mi się znaleźć ten mod, o którym wam mówiłem właśnie, co wtedy miałem właśnie to jest dokładnie ta przyczepa, o której wam właśnie mówiłem. Właśnie w sobotę też przysiadłem i od razu sobie poszukałem tego moda. No i patrzcie, jak mi tutaj wymusił. No co za...
Cep kozi, kurde. No i patrzcie, no i patrzcie, patrzcie, patrzcie. <laughs> Ale by przerysował, kurde, tego białego. No masakra, powiem wam. Dobra, więc zjeżdżamy sobie na gospodarstwo. Weźmiemy sobie tą przyczepę gdzieś, postawimy na boku, żeby nam tam nie przeszkadzała. I w kolejnym odcinku zobaczymy, co tam przyniesie czas. Pewnie też albo bronowanie, albo no zobaczymy. No prawdopodobnie też bronowanie sobie zrobimy. Może oba pola sobie już zabronujemy, albo to jedno duże po prostu, żeby już zacząć sobie powolutku coś tam dłubać. Pewnie może z koszeniem, albo jedno pole może sobie skosimy. No zobaczymy, no jak to będzie. W każdym razie jestem mega zadowolony, że samozbierającą już mamy, także martwić się już nie muszę. Teraz muszę jeszcze pomyśleć właśnie nad tym właśnie zestawem ewentualnie. Tutaj sobie postawimy tą samozbierającą. Na razie niech sobie tutaj stoi. O, cyk. Aha. Dobra, stój. Fajnie, ekstra. Jestem zadowolony. No co tu, no, drugi raz już powtarzam, że jestem zadowolony. Czy trzeci, ale no mówię, no. Szybka akcja. Mówię też z tego, jestem zadowolony z tego tutaj, z tego opryskiwacza, że to będzie duży opryskiwacz i zrobimy sobie opryski w jednym odcinku, żeby już to po prostu w jednym już będziemy robić w jednym odcinku wszystkie opryski. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za obejrzenie. Nowy nabyteczek stoi już sobie na gospodarstwie, także w kolejnym odcinku bronowanie. Nadal trzymajcie się cieplutko i do niedzieli. Cześć!